Jesteśmy na odbiorze nieruchomości. Naszym zwyczajem jest tak, że zanim podpiszemy akt z deweloperem, ściągam Mateusza Braneckiego z Warszawy. Jeździ przez pół Polski po to, żeby zrobić odbiór. No i jeszcze we Wrocławiu mamy Erwina, nie? No to takie, że to akurat Warszawa, Wrocław, kawał drogi, ale ja Mateusza właściwie ściągam nawet jak wiszące ogrody odbieraliśmy dla naszych inwestorów, to Mateusz przyjechał, no bo sam sobie odbiór robić to słabo, ale Mateusz powytykał parę rzeczy. Rozmawiałeś już z Tomaszem na temat tamtych rzeczy?
Jeszcze nie miał wrócić z urlopu i mieliśmy zrobić dogrywkę.
O, no to teraz byśmy się spotkali, nie? Bo tam
Trzeba było podsumować te tematy dokładnie.
generalny nam trochę jeszcze to wszystko poprawia. A tutaj co ciekawego zauważyłeś, bo ja dopiero wpadłem, Mateusz już tu zrobił robotę, 4 mieszkanka odebrane. Mówisz, że jest okej, tak?
Czy pojeździliśmy troszeczkę po tej Polsce, zweryfikowaliśmy sporo różnych firm deweloperskich, więc mamy ciekawe rozeznanie w tym temacie. Ta inwestycja jest w miarę dobrze przygotowana dla klienta, chociażby pod względem czystości, bo są lokale posprzątane, jedyne co, no te szyby pasowałoby jeszcze domyć. Jeżeli chodzi o stan techniczny lokali, no to poza standardowymi usterkami typu nierówności na szlichtach, nierówności na tynkach, drobne uszkodzenia mechaniczne okien czy też drzwi wejściowych, no to jest akurat standardem, bo przy wykonywaniu grubych robót budowlanych nie jesteśmy w stanie idealnie zabezpieczyć niektórych elementów, które można w późniejszym etapie zaznaczyć, więc poza standardowymi usterkami, no to tutaj skupiła naszą uwagę płaszczyzna na płytach tarasowych, możemy pokazać.
Może wejdźmy na balkon.
Jest to bardzo dobre rozwiązanie pod względem technicznym. Standardowe płytki przyklejane na klej no nie sprawdzają się już w naszych warunkach, nie sprawdzały się właściwie nigdy w naszych warunkach atmosferycznych, pogodowych. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, natomiast tutaj mamy defekty estetyczne, wykonawcze, te płyty są nierówne, niektóre klawiszują, brakuje zabezpieczenia, żeby płyta nie wypadała.
No to takie płyty jak kostka brukowa, coś, tak?
Tak, dokładnie, tylko że ładniejsza.
Można to we Wrocławiu zrobić, Rafał. We Wrocławiu możemy na balkon. Zastanawialiśmy się, co położyć, nie? Bach, z głowy.
Super rozwiązanie pod względem późniejszej gwarancji, rękojmi, bo poza tym, że estetycznie jakaś płytka będzie krzywa, no to z tym później się nic nie dzieje, tak? A jeśli nawet pojawi się jakiś przeciek, w bardzo szybki sposób możemy taką płytę zdemontować, naprawić, uszczelnić i z powrotem położyć. Nie trzeba demontować całych warstw balkonu. Ale to tam drobny defekt estetyczny. Pojawiły się drobne uszkodzenia na stolarce okiennej, które już mówiłem. W zasadzie
No i tu mamy pęknięcia gdzieś, tak? Tu co prawda nie widać, ale...
tak. Może chodźmy na drugi balkon, tam chyba będzie troszeczkę bardziej widać te uszkodzenia. Tak, skupiła też naszą uwagę klimatyzacja, która jest wyprowadzona i teraz z kropiny mamy dosyć daleko od podejścia freonu. No ciekawe, jak to teraz wykończyć, jak to skamuflować, żeby nie było widać tej rurki. Jest nisko, już estetycznie będzie mały z tym problem. Tak.
A tak, tutaj troszkę więcej widać. Ale też niewiele.
Tak.
Ale mówi, że to może iść dalej.
Tak, dopiero się zaczyna, tak? Mamy tutaj spękania w glifach narożnych. To dotyczy całej inwestycji. Przechodząc już czwarty lokal, w każdym jednym glifie mamy spękane okno, tam jest dobrze widoczne też, chociaż w tamtym miejscu akurat jest bonia. Natomiast problem globalny. No, prawdopodobnie jedna firma wykonawcza powieliła błąd na całym budynku. No, tego rodzaju spękania będzie niosło za sobą duże koszty naprawy w późniejszym czasie. Będzie ono widoczne z roku na rok coraz bardziej i później, żeby to naprawiać, no to będą widoczne łaty chyba, że po całości, tak?
Ale dobrze, fajna inwestycja w ogóle, są rolety, widzę w oknach, klima wyprowadzona, mamy gniazdka na balkonach nawet.
Znaczy standard taki, no
Fajnie, bardzo się cieszę. I tutaj w ogóle wysokość jest wyższa, bo pod 2,70 chyba będzie.
tak, 2,70 około.
Nie wchodzimy do ośrodka, bo echo tam nadaje. My dzisiaj bez mikrofonu. Mateusz, dziękuję Ci serdecznie. Pozdrawiamy z kolejnej inwestycji. 42. mieszkanie w tym roku, 42. inwestycja. Do setki niewiele brakuje, bo do lipca muszę 50 mieć i w kolejnym półroczu 50, więc trzymajcie kciuki. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiam.